W dzisiejszym materiale pokażę Wam bliżej hamulce hydrauliczne dwutłokowe firmy Tanke model T B trzysta. Kompletny zestaw obejmujący również tarcze hamulcowe zamówiłem na AliExpress za własne pieniądze, a taki zestaw kosztował równo sto dziewięćdziesiąt pięć złotych. Film podzieliłem na sekcje i zobaczycie w nim demontaż hamulców tarczowych mechanicznych, w które seryjnie wyposażony jest mój rower elektryczny. Następnie pokażę Wam montaż krok po kroku, wytłumaczę, dlaczego musiałem użyć wiertarki i piły do metalu, a także pokażę, jak w praktyce hamuje rower przed i po modyfikacji. W opisie znajdziecie link do tych hamulców, występują w różnych zestawach i kolorach, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Dlaczego zdecydowałem się na zmianę hamulców? Jeżeli oglądaliście moją recenzję popularnego i taniego roweru Duotts C dwadzieścia dziewięć, mogliście dowiedzieć się, że jak na swoje możliwości i osiągane prędkości, ten rower po prostu hamuje bardzo słabo. Fabryczne hamulce to zwykłe tarcze z zaciskami sterowanymi linką. Biorąc jeszcze pod uwagę, że fabryczne tarcze były krzywe, uznałem, że pora zamienić je na coś lepszego. Producent oferuje możliwość zakupu zestawu hydraulicznego, ale Duotts liczy sobie za to prawie trzysta pięćdziesiąt złotych. Sporo osób pisze jednak, że te hamulce są też słabej jakości. Dlatego zainteresowałem się innymi producentami. Ci najbardziej znani to wydatek jeszcze większy. Tymczasem trafiłem na Tanke z dość dobrymi opiniami. Kompletny zestaw klamek, zacisków, nowych tarcz i śrub montażowych kosztował mnie niespełna sto dziewięćdziesiąt pięć złotych. Tanke T B trzysta to hamulce hydrauliczne dwutłokowe dedykowane do rowerów elektrycznych, hulajnóg i innych sprzętów, które wymagają mocnego hamowania. To ciekawa propozycja dla osób, które myślały o zakupie na przykład Shimano M T dwieście w podobnej cenie, ale szukały rozwiązania wyposażonego już w czujnik hamowania. Tanke T B trzysta występują w zestawach i w różnych kolorach. Ja zdecydowałem się na pełny zestaw w kolorze niebieskim, ponieważ taki najbardziej pasował do mojego Duotts C dwadzieścia dziewięć. Kupując T B trzysta możemy wybrać, z której strony kierownicy chcemy hamować, którym hamulcem. Ja wybrałem tradycyjnie. Lewa klamka to przód, prawa to tył. Jest to istotne, bo w ten sposób sprzedawca dobiera też długość przewodu hamulcowego. Ten fabrycznie jest już zalany olejem mineralnym i zabezpieczony, aby się nie wylał. Tanke T B trzysta wykonane są z aluminium. Malowanie jest całkiem porządne, ale można dostrzec pewne ryski i mniejsze niedoskonałości. W zestawie dostałem zapasowe klocki hamulcowe, krótsze śrubki do tarcz hamulcowych i dłuższe do montażu zacisków, a także parę gratisów. W komplecie z zaciskami mamy także adapter z rozstawem pięćdziesiąt jeden milimetrów i siedemdziesiąt cztery milimetry. Klamki nadają się do montażu na kierownicy dwadzieścia dwa i dwa milimetry. Całość jest aluminiowa, obrabiana na maszynie C N C. Zestaw klamka, zacisk, przewód i olej waży łącznie dwieście osiemdziesiąt trzy gramy.
Długość poszczególnych przewodów to osiemset dziewięćdziesiąt milimetrów dla przodu i tysiąc pięćset siedemdziesiąt milimetrów dla tyłu. Co istotne, te hamulce dedykowane są dla pojazdów elektrycznych i są wyposażone w czujnik hamowania dwa pin. Zwróćcie uwagę, jakie połączenie macie w swoim ebike, bo niektóre silniki, na przykład różne modele Bafang, mają trzy pin. W momencie naciśnięcia klamki hamulca wspomaganie elektryczne silnika jest natychmiast wyłączane. Montaż rozpocząłem od demontażu przedniego hamulca i rozpięciu przewodów. Dla wygody postanowiłem zdjąć przednie koło. Przewód hamulcowy jest bardzo sztywny, dlatego cały montaż zacząłem od luźnego założenia klamki na kierownicy. W komplecie z zaciskami mamy adapter. W Duotts C dwadzieścia dziewięć producent zastosował podobny adapter, ale jest bardziej płaski. Używając go, śruby stają się zbyt krótkie, dlatego montaż przedniego hamulca w tym rowerze należy robić bez tego adaptera. Na filmie możecie zobaczyć błąd, który popełniłem na początku i skorygowałem go na koniec filmu. Chciałem wykorzystać fabryczne, krótsze śruby, więc usunąłem podkładki, które są jednak istotne dla końcowej regulacji. Ważne, w trakcie montażu nie naciskajcie klamek. Zaciski są zabezpieczone i napełniają się olejem dopiero po pierwszym wciśnięciu klamki. Olej może więc przypadkiem wyciec, jeżeli za bardzo się pospieszycie. Lekko dokręciłem mocowanie klamki hamulca, by później móc ją lepiej ustawić pod swoją pozycję na kierownicy. Na szczęście producenci ebike stosują różne kolory końcówek dla różnych elementów. Te od hamulców są akurat czerwone. Musiałem rozpiąć ich więcej, dlatego dla spokoju ducha oznaczyłem inne połączenie taśmą izolacyjną, co jednak okazało się zbędne. Podłączając, zwróćcie uwagę na strzałki z obu stron konektorów. Znacznie ułatwiają montaż. Gdy zmieniacie tarcze hamulcowe, sprawdźcie, czy producent nie oznaczył kierunku obrotu koła. Po poluzowaniu śrub trzymających starą tarczę hamulcową poszedłem na łatwiznę. Użyłem wkrętarki na niskim biegu. Nie zalecam jednak dokręcać śrub wkrętarką lub używać jej bez poluzowania śrub, bo można łatwo uszkodzić gwint lub samą śrubę. Nowa tarcza jest nieco cięższa, ale ma taką samą średnicę. Jest także przycięta na krawędziach, przez co nie jest takim idealnym okręgiem. Po wstępnym dokręceniu śrub upewnijcie się, że żadna nie jest luźna. Przed włożeniem koła zdejmijcie osłonę klocków hamulcowych. W to miejsce wejdzie za chwilę nowa tarcza.
Dokręćcie koło, uważając, by nie było przekoszone. W Duotts C dwadzieścia dziewięć koła mają dwadzieścia dziewięć cali, więc trzeba być wyjątkowo ostrożnym. Po zamocowaniu całości przystąpiłem do zabezpieczenia przewodów. W przypadku tylnych hamulców najlepiej jest zdjąć całe koło. W przypadku ebike wystarczy je wypiąć, aby dostać się do tarczy hamulcowej, co jest łatwiejszym i szybszym rozwiązaniem. Aby dostać się do śruby trzymającej tylne koło, musiałem zdjąć przerzutkę. Poluzowałem obie śruby i podkładki, ale ich nie zdejmowałem. Ze względu na moment obrotowy i wagę silnika, producent zastosował dodatkowe podkładki z wypustką, które ma lepiej blokować koło w piaście. Dlatego warto pomóc sobie uderzając w dół i w górę koła. Może być ręką. W ten sposób wypnie się i poluzuje, co ułatwi Wam demontaż koła. I w ten sposób odsłoniła się tylna tarcza. Demontaż i montaż wygląda tak samo jak w przypadku przedniego koła. Przy okazji zauważyłem, że fabrycznie miałem ukręconą jedną śrubę od tarczy. Po założeniu tarczy przystąpiłem do zdjęcia starego zacisku razem z adapterem. Wykorzystałem adapter zestawu Tanke i przymocowałem nowy zacisk. Usunąłem opaski zaciskowe trzymające linkę hamulcową i w to miejsce założyłem nowe już z nowym przewodem hamulcowym.
Aby dostać się do starej klamki hamulcowej, musiałem zdjąć rączkę oraz moduł manetki przyspieszania i tempomatu. Okazało się jednak, że Duotts tak mocno dokręcił śrubę klamki hamulcowej, że nie byłem w stanie jej poluzować w żaden sposób. Łeb śruby był na tyle miękki, że po włożeniu większej siły w klucz natychmiast się wytarł. Z tego powodu musiałem odsunąć manetkę od przerzutek, port ładowania telefonu i zaczynając od małego do średniego wiertła do metalu przewiercić śrubę. A skubana nieźle się trzymała, ale po długim boju w końcu odpuściła. Następnie spiąłem ponownie wszystkie przewody i zabezpieczyłem je opaską do kabli. Założyłem klamkę i zdemontowane elementy. Dokonałem niezbędnych regulacji wysokości i pozycji wszystkich elementów. Producent dodał też tutaj dodatkową śrubę regulacyjną w klamkach. Jeżeli klocki się trochę zużyją, można ją dokręcić i cały czas będziemy mieli pełne i dobre hamowanie. Przetestowałem działanie hamulców. Bardzo pomocny jest tutaj lifehack. Należy poluzować zaczepy zacisku. Następnie kilkukrotnie nacisnąć klamkę hamulcową w stylu takiego pulsowania. Po kilku razach zacisnąć klamkę i trzymać. W tej pozycji dokręcić śruby zacisku. Po dokręceniu puścić klamkę i gotowe. Jeżeli wszystko zrobiliśmy poprawnie, hamulce będą dobrze ustawione i nie będą obcierały. Na koniec musiałem ponownie zdjąć przednie zaciski z powodu, o którym wspomniałem Wam wcześniej. Brak adapteru i wybór krótszych śrub sprawił, że krawędź tarczy praktycznie obcierała o obudowę zacisku. Użyłem więc dłuższych śrub z zestawu i podkładek z adaptera, ale odjąłem tylko jedną z nich. Na poniższym nagraniu możecie zobaczyć, jak hamował Duotts C dwadzieścia dziewięć przy trzech typowych prędkościach: dwanaście kilometrów na godzinę, dwadzieścia kilometrów na godzinę i dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. Ten potwór potrafi rozpędzić się nawet do pięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, więc możecie sobie wyobrazić, jak wtedy wyglądałaby droga hamowania. A teraz ten sam rower również ze mną na pokładzie i hamulcami hydraulicznymi Tanke T B trzysta. Widzicie różnicę? Dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnym materiale, a jeżeli jesteście zainteresowani tymi hamulcami, zostawiłem Wam link w opisie filmu. Do usłyszenia, cześć!